Trzeba powiedzieć, że bardzo się cieszę, że jestem tutaj, bo to będzie taka pierwsza prawdziwa procesja Bożego Ciała dla mnie w Ameryce jako polskiego księdza. Także no jesteście wszyscy wielkim darem dla mnie i to święto dzisiaj jest wielkim darem i w moim sercu jest dużo radości. Także na ręce księdza proboszcza Andrzeja wielkie, wielkie Bóg zapłać. Bardzo dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że razem możemy uczcić uroczystość ciała i krwi Chrystusa. Ponieważ Eucharystia jest źródłem i szczytem życia każdego chrześcijanina. Eucharystia jest źródłem i szczytem życia każdego chrześcijanina.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen, amen, amen. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Boże Ciało to jedno z najbardziej uroczystych świąt dla nas, katolików. Znalazłem ten wyjaśnienie o troszeczkę historii, o tym, jak przyszło do nas, do Kościoła katolickiego to święto. Zostało ustanowione po objawieniach Julianny z Cornillon, która zmarła w 1258 roku we Francji. W 2009 roku wielokrotnie ukazywała się jej jasna tarcza księżyca z zarysowaną na jego tle ciemną plamą. Zinterpretowano to jako znak, że wśród świąt kościelnych brakuje dnia poświęconego Najświętszemu Sakramentowi. Pierwsze procesje w uroczystość Bożego Ciała odbyły się w 1265 i 1275 roku w Kolonii w Niemczech. Podczas nich niesiono krzyż z Najświętszym Sakramentem. Pod koniec XV wieku procesje były już powszechne w Niemczech, Anglii, Francji, w północnych Włoszech i w Polsce. Papież Jan XXII w 317 roku ustanowił uroczystość Bożego Ciała dla całego Kościoła, a jego termin wyznaczył na czwartek w oktawie zesłania Ducha Świętego. Od czasów reformacji, która zakwestionowała obecność Chrystusa pod postacią chleba i wina, procesje Bożego Ciała stały się manifestacją wiary. Na czele procesji niesiona jest zawsze monstrancja z Najświętszym Sakramentem. Koniec cytatu. To tyle o historii Bożego Ciała. Jest to święto manifestacji wiary. Wiary w co? Wiary w obecność. W obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Ponieważ Jezus jest obecny. Jego ciało, krew, dusza i bóstwo. W tym małym, białym kawałku chleba, który poprzez Ducha Świętego i słowa konsekracji staje się chlebem życia, staje się tkanką i sercem Jezusa Chrystusa. Jezus jest obecny. Ciało, krew, dusza i bóstwo naszego Zbawiciela. Matka Teresa z Kalkuty mówiła, jeśli patrzysz na krzyż, jeśli patrzysz na krzyż, możesz zobaczyć, jak mocno Jezus kochał ciebie, kiedy umierał na krzyżu za ciebie. Kiedy patrzysz na tą białą hostię, możesz zobaczyć, jak mocno Jezus kocha ciebie teraz.
Eucharystia uczy nas i podaje nam dowód, jak mocno Jezus kocha nas teraz, że nie pozostawił nas samych, ale pozostawił nam siebie. Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, mówi pieśń polska. Wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Dla Jego boskiej chwały życie poświęćmy Mu. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba. To Bóg, to Jezus mój. Z nami zamieszkał tu. Zwłaszcza w Polsce, ale też w wielu kościołach w Ameryce, jak wejdziecie do kościoła, co jest w centrum? Tabernakulum. U was w kościele piękne tabernakulum. Z nami zamieszkał tu. Eucharystia jest źródłem i szczytem życia każdego chrześcijanina. On się nam daje cały. Drodzy bracia i siostry, Bóg tak bardzo umiłował człowieka, że dał się ludzkości w osobie Jezusa Chrystusa, aby człowiek nie pozostał sam na tym świecie i nie zwątpił. I choć upadnie wiele razy, i ty, i ja, choć wiele razy upadniemy pod ciężarem naszych krzyży, abyśmy powstali i kroczyli na drodze wiary w naszym pielgrzymowaniu do nieba. Aby człowiek nie pozostał sam na świecie, Jezus pozostał z nami w Najświętszym Sakramencie. W Ewangelii Mateusza czytamy: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, mówi Jezus, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. Żyjesz przez Boga. Dalej Jezus mówi, to jest chleb, który z nieba zstąpił.
Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Dlatego nasza dusza jest nieśmiertelna, ponieważ spożywamy chleb aniołów. Karmić się Jezusem, aby żyć w Nim i dla Niego. Takie jest nasze powołanie. Karmić się z Jezusem, aby żyć w Nim i dla Niego. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, bracia i siostry. Nie możemy, nie powinniśmy pozostawić Jezusa w niedzielę. Niedziela jest dla Boga. Nic się nie dorobisz, jak nie będzie Jezus źródłem i szczytem Twojego życia. Dziś świat nie tylko nie karmi nas Jezusem, ale zarzuca nas rozmaitymi propagandami, kłamstwami i tym, co tak naprawdę oddziela nas od naszego Mistrza, utajonego w sakramencie ołtarza. Dziś świat nie mówi o Jezusie. Dziś świat nie mówi o Bogu waszym dzieciom. Dlatego musimy, kochani, ustanowić Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie źródłem i szczytem naszego życia. Dzisiaj rozmawiałem z siostrą, która mieszka w Warszawie i kiedy przygotowywałem się do kazania, mówię, co ksiądz mówił? Co ksiądz mówił na kazaniu? I myślałem, że siostra nie będzie pamiętała. A ona mówi tak. Ksiądz mówił, że można omijać Chrystusa. Że można omijać Chrystusa. Tak jak czasami omijamy niedzielę. Co jest ważniejszego, kochani? Co jest ważniejszego niż nasz Jezus Chrystus? Co może być dla człowieka, który chce Boga, który pragnie Boga, coś ważniejszego niż On, niż spotkanie z Nim? I ja nie zrozumcie mnie, że wyrzucam coś. Tylko jeżeli człowiek pragnie Boga, a tego pragniecie, wasze serca tego pragną, moje serce tego pragnie, my pragniemy Boga, to nie może nic być ważniejszego w niedzielę od spotkania osobistego z Bogiem w Eucharystii, który jest chlebem, który daje życie wieczne. 11. Zwyczajne Zgromadzenie Biskupów w Polsce o Eucharystii mówiło, że źródłem i szczytem życia oraz misji Kościoła jest Eucharystia.
Przytoczę cytat. Kościół żyje Eucharystią od samych swych początków. W niej odkrywa swoją rację bytu, niewyczerpane źródło swej świętości, moc jedności i więź komunii, zaczyn ewangelicznego dynamizmu, zasadę swej ewangelizacyjnej działalności, źródło miłości i zachętę do ludzkiego rozwoju, zapowiedź swej chwały na wiecznej uczcie godów baranka. Zmartwychwstały Pan na różne sposoby i w różnym stopniu jest obecny w swoim Kościele. Lecz pod tym względem miejsce szczególne zajmuje sakrament Eucharystii, w którym przez łaskę Ducha Świętego i poprzez słowa sakrament chleba i sakrament Eucharystii, w którym przez łaskę Ducha Świętego i poprzez słowa konsekracji chleb i wino stają się ciałem i krwią Jezusa Chrystusa na chwałę i cześć Boga Ojca. Ten nieoceniony dar i wielka tajemnica wypełniły się podczas ostatniej wieczerzy, a wyraźnym poleceniem Pana Jezusa, to czyńcie na moją pamiątkę, zostały przekazane nam za pośrednictwem apostołów i ich następców. Dlatego też święty Paweł, pisząc o chlebie i winie Nowego Przymierza, stwierdza: ja bowiem otrzymałem od Pana to, co wam przykazałem. Chodzi tu o świętą tradycję, wiernie przekazywaną z pokolenia na pokolenie, aż do naszych czasów. Koniec cytatu. Eucharystia jest źródłem i szczytem życia oraz misji Kościoła. Eucharystia, Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, obecny pod postacią chleba i wina na ołtarzu, jest źródłem i szczytem życia Twojego, bracie i siostro. Nie dasz rady bez Chrystusa. Nie dasz rady bez Chrystusa. Nie damy rady bez Chrystusa. Dlatego zachęcam szczególnie dzisiaj w tą uroczystość ciała i krwi Chrystusa, abyśmy po raz kolejny w naszych sercach, kiedy przyjmiemy Jezusa, zaprosili Go, żeby był źródłem i szczytem naszego życia. Codziennie.
Aby zawsze w naszym sercu mieszkał Chrystus. Zobaczcie, jak to pięknie Pan Jezus, zobaczcie, jak to pięknie Pan Jezus ustanowił, że my, słabi i grzeszni ludzie, my wszyscy słabi i grzeszni, kapłani też, stajemy się po przyjęciu Eucharystii żywym tabernakulum. Jezus mieszka we mnie. Czyli jak opuszczamy Kościół, musimy mieć to przeświadczenie, że Jezus jest w moim sercu i ja teraz muszę Go zanieść mojej rodzinie, moim bliskim. Zobaczcie, że moment Eucharystii to jest moment, kiedy my, grzeszni, mamy troszeczkę doświadczenia, które miała Maryja. Zobaczcie, Maryja przez 9 miesięcy nosiła w sercu Jezusa i później w Betlejem dała Jezusa światu. Dała Jezusa, Emanuela, Bóg jest z nami, dała Go światu. I my, kiedy otrzymujemy, kiedy przyjmujemy ciało Chrystusa, Jezus mieszka w nas. I później my jesteśmy zaproszeni, aby dać Jezusa światu, bo świat potrzebuje Jezusa. Bo świat wyrzucił Boga. Kto? Kto zaniesie Jezusa światu? Kapłani nie wszędzie mogą dotrzeć, ponieważ nie wszyscy zaproszą kapłana albo powitają dobrym słowem. Dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek, czy w Stanach, czy w Polsce, spotykamy się z odrzuceniem Kościoła, odrzuceniem kapłanów. Bracia i siostry, wy możecie zanieść Jezusa. Wy możecie dotrzeć tam, może kiedy czasami kapłan nie może dotrzeć. Dlatego tak ważne jest, abyśmy sobie uświadomili po raz kolejny, że Eucharystia jest źródłem i szczytem życia oraz misji Kościoła. Misja jest tylko jedna, żebyśmy wszyscy jednego dnia spotkali się z Bogiem, Ojcem, z Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym na uczcie eucharystycznej w niebie.
Dlatego potrzebujemy Chrystusa. Potrzebujemy Eucharystii, żeby się sycić Jezusem, żeby się karmić Jezusem, żeby być silnym Jezusem, ponieważ On jest źródłem i szczytem naszego życia. To, czego pragniemy, to jest Jezus. To, czego pragniemy, to jest Jezus. Zobaczcie na obraz Jezusa Miłosiernego. Eucharystia, ten czerwony promień, to jest nasz dostęp, nasza droga do serca Jezusa. Niech zawsze Twoja droga, szczególnie w niedzielę, prowadzi Cię tutaj, do Kościoła, abyś mógł i abyś mogła sycić i karmić się Jezusem obecnym w Najświętszym Sakramencie.
Wysłuchaj nas, Panie, my grzeszni Ciebie Boga prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Bóg, przyjmij łaskawie modlitwy Twojego ludu i spraw, niech serca wiernych złączą się w wychwalaniu Ciebie i tej samej Ciebie we wspólnej pokucie, abyśmy przezwyciężyli podział chrześcijan i w doskonałej jedności Kościoła z radością dążyli do Twojego wiekuistego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego. Drodzy bracia i siostry, bardzo Wam serdecznie dziękuję za przybycie na tę uroczystość Bożego Ciała. Dziękujemy serdecznie księdzu Przemysławowi Nowakowi z Orchard Lake. Drodzy bracia i siostry, są ludzie, którzy mówią w ten sposób: nie wierzę w Boga, w nic nie wierzę. Ale Jezus Chrystus jest w stanie przebić się przez tę ich ciemność duszy. Bracia i siostry, czy pamiętacie, jak święty Paweł mówił: nie wierzę w Jezusa Chrystusa, On nie jest Bogiem.
A potem usłyszał te słowa: dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. Bracia i siostry, i w tym momencie skończyło się prześladowanie, skończyło się mówienie, że Jezus nie jest Panem i że On nigdy nie zmartwychwstał. Bo światłość go garnęła. Światłość naszego Pana. Dlatego w dniu dzisiejszym dziękujemy Chrystusowi, że jest naszym światłem. Dziękujemy Chrystusowi, że jest naszą jedyną nadzieją. Jest drogą, prawdą i życiem. I bracia i siostry, podtrzymujcie tę wiarę i niech Jezus Chrystus wam z całego serca błogosławi. Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Cherubim, Serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów pełen sławy, pełne niebo względem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników orszak biały.